Po rundach mistrzowskich pierwszej ligi i ekstraklasy żeglarskiej tym razem Sopot gościł panie. Na wspaniałym akwenie przy sopockim molo odbyły się dr Irena Eris żeglarskie Mistrzostwa Polski Kobiet. Na zmagania przybyło 14 załóg, czyli ponad 60 pań, które czy to zawodowo, czy amatorsko uprawiają żeglarstwo. Przed nami walka o tytuł najlepszej polskiej załogi kobiecej. Akwen regat tradycyjnie wyznaczony został obok najdłuższego drewnianego molo w Europie i jak zawsze wyścigi rozegrano na dwa boki z wiatrem i dwa pod wiatr, przy czym górny znak należało ominąć lewą burtą z prawej strony. Podobnie jak podczas Polskiej Ligi Żeglarskiej, Mistrzostwa Polski Kobiet rozgrywane są na jednakowych jachtach RS-21, które są zapewniane przez organizatora, a załogi wymieniają się między nimi wyścigami. To sprawia, że najważniejszymi stają się umiejętności załóg, a nie sprzęt sam w sobie. Dr Irena Eris Żeglarskie Mistrzostwa Polski Kobiet rozegrano już po raz trzeci, a rozpoczęły się oficjalną ceremonią otwarcia regat. W pięknej siedzibie Autopay, jednego ze sponsorów regat, w piątkowy wieczór zorganizowano prezentację załóg oraz debatę podkreślającą rolę kobiet nie tylko w sporcie, ale także w biznesie. Swoją obecnością wydarzenie uświetniły wielokrotne medalistki Mistrzostw Świata i Europy oraz Igrzysk Olimpijskich w różnych dyscyplinach sportowych oraz wybitne specjalistki ze świata biznesu, mediów oraz nauki. Oprócz czegoś dla ducha, było coś i dla ciała. Poranny rozruch i otwarte ćwiczenia ze stretchingu prowadziła na deskach molo Ania Jaszke. W sumie w trzecich żeglarskich mistrzostwach Polski kobiet wzięło udział 14 załóg, wśród nich główny faworyt, czyli dwukrotny już mistrzynie z Jacht Klubu Polski Szczecin, do tego startująca w ramach Polskiej Ligi Żeglarskiej załoga Mowi oraz zmieniająca mocno skład załoga AZS Uniwersytetu Warszawskiego. Rywalizowano w dwóch kategoriach, Open i amatorskiej. Pierwszego dnia Neptun zapewnił warunki, o jakich w tym sezonie ścigający się w Sopocie mogli jedynie pomarzyć.
Zaczynamy pierwszy dzień regat, Sopot Molo, sobota, piękne słońce, wspaniały wiatr, masę wspaniałych dziewczyn, doskonała atmosfera. Ruszamy na wodę.
Od pierwszego startu trzeba było pływać uważnie z pełną koncentracją, bo warunki potrafiły spłatać figla i zbytnia pewność siebie mogła gubić i gubiła niejedną załogę.
Znalazłyśmy swoje szczęście, które nam pozwoliło znaleźć się w kontakcie z czołówką stawki już na pierwszym znaku. A druga halsówka była bardzo emocjonująca, ponieważ wzięłyśmy inną boję niż reszta stawki, ale no potem dostałyśmy, no można by trochę rzec prywaciarza, dostałyśmy dużą zmianę z wiatrem, z korzystną dla nas zmianą wiatru, więc spokojnie wpłynęłyśmy na pierwszym miejscu na górę i wygrałyśmy.
Załoga pań z ykp Szczecin od początku nie zasypiała gruszek w popiele i chciała pokazać, komu należy się laur zwyciężczyń. Niektóre załogi jednak śmiało podjęły rękawice i...
Właśnie jesteśmy po pierwszym wyścigu, który wygrałyśmy, więc super rozpoczęcie regat. Miałyśmy zaciętą walkę z załogą Mowi na górnym znaku. Dziewczynom spadł genaker na stawianiu, więc miałyśmy trochę ułatwione zadanie, bo mogłyśmy po prostu pojechać im po głowie na pierwszym pełnym. No i później już pilnowałyśmy dziewczyn do końca wyścigu i przecięłyśmy metę jako pierwsze.
Przy tak mocnym wietrze i dynamicznie zmieniających się warunkach trzeba było zdecydowanie i bardzo szybko podejmować odpowiednie decyzje. Bardzo często to stawało się kluczem do sukcesu.
Jesteśmy po drugim wyścigu, mega warunki żeglarskie, duży wiatr, super słońce, dużo się działo, bo cztery łódki spotkały się na górnej boi. My byłyśmy najwyżej, co nam pomogło ładnie, głęboko wejść z wiatrem i w ten sposób z czwartej czy piątej pozycji weszłyśmy na drugą, z czego bardzo się cieszymy.
Bardzo pozytywne wrażenie od początku robiła załoga EZS UW. Widać było, że choć bardzo poważnie podchodzą do rywalizacji, to sprawia im ona również mnóstwo radości.
Właśnie wygrałyśmy wyścig, warunki zrobiły się bardzo trudne, mocno wiatrowe, troszkę fala ze wschodu taka przekoszona. Wygrałyśmy praktycznie na ostatnich metrach z teamem Mowi. My mamy bardzo dużo fanów w takich warunkach, trochę jeszcze się zapoznajemy, bo to pierwszy nasz występ w takim składzie, więc gdzieś tam jeszcze się docieramy, ale warunki są dla nas bardzo fajne, dużo się bawimy, śmiejemy, także wszystkie rzeczy, które chciałyśmy podczas tych regat mamy, wiatr, zabawę, no i wygrane miejsce.
Warunki stawały się coraz trudniejsze, a utrzymanie kontroli nad jachtem wymagało sporo siły i współpracy. Nic dziwnego, że trudy zmagań zaczynały być powoli widoczne.
Ukończyłyśmy wyścig na czwartej pozycji, było naprawdę ciężko, wszyscy walczą do samego końca. Wiatr oczywiście troszeczkę nie sprzyja jak na kilogramy, które wszystkie dziewczyny mają na łódce, lecz każdy próbuje swoich sił. Wiele jest emocji, wiele ciężkich sytuacji spornych, lecz każdy wychodzi z tego na razie cało, więc jest super.
Rywalizacja w kategorii Open była zacięta, ale myliłby się ten, który by pomyślał, że rywalizująca w stawce amatorów panie przyjechały do Sopotu na rekreacyjny wypoczynek.
Warunki są bardzo trudne jak na dzisiaj. Oczywiście brakuje nam wagi, ale to znamy z Omegi, bo zawsze męskie załogi jakoś mają przewagę w tych warunkach. Byłyśmy na trzecim miejscu, teraz się pniemy trochę w górę w Corinthians. Mam nadzieję, że wywalczymy złoto.
I za to trzymajcie kciuki.
Po pierwszym mocno wyczerpującym dniu zawodów nie wszyscy byli do końca zadowoleni ze swoich wyników. Mieli nadzieję poprawić je dnia następnego.
Udało nam się skończyć rywalizację tego dnia na trzecim miejscu, przegrywając na remisie drugie. Więc czekamy na jutrzejsze wyścigi. Co prawda prognoza nie jest tak obiecująca jak na dzień dzisiejszy, ale mamy nadzieję, że Sopot spłata nam figle i uda się rozegrać chociaż wyścig finałowy.
Na drugim stopniu podium dziewczyny z Warszawy.
Hej, kończymy dzisiejszy dzień na drugim miejscu. Miałyśmy super warunki, super warun, wiatr czasami ponad 20 węzłów, było parę wywózek na genakerze i parę ciężkich sytuacji, ale miałyśmy z tego mega fun i liczymy na więcej wyścigów jutro. Trzymajcie kciuki.
A faworytki nie zawodziły.
Po pierwszym dniu jesteśmy na pierwszym miejscu, były super warunki, bardzo dużo wiatru, falka, dosyć zacięta walka, dużo różnych fakapów technicznych, dużo topionych genakerów, ale udało nam się wyjść zwycięsko w tym dniu i myślę, że fajne pływanie. Na jutrzejszy dzień oczywiście mamy nadzieję pływać w topie.
Ostatecznie po pierwszym dniu zawodów w górnej połówce tabeli trwała zacięta walka o miejsca na podium, a różnice w czołówce były minimalne. Drugą połówkę tabeli otwierała druga załoga ykp Szczecin, tym razem będąc najlepszymi wśród amatorek. Żeglarstwo, jak sama nazwa wskazuje, ma rodzaj nijaki, ale tylko w mowie, bo na wodzie zdradza bardzo często swój piękny kobiecy pierwiastek.
Jest tutaj tak niesamowita atmosfera. Jest 60 babeczek, które się po pierwsze lubią, które się dobrze bawią.
Na co dzień ścigamy się częściej z chłopakami, co też jest fajne i można im dokopać, ale z dziewczynami naprawdę można się poczuć tutaj jak team.
Pokazać, że my kobiety również umiemy współpracować, umiemy razem się bawić tak naprawdę na tych łódkach.
Jest możliwość próbowania jogi. Mogę sobie porozmawiać z bardziej doświadczonymi żeglarkami, z których mogę czerpać doświadczenie.
Zwykle ścigamy się w męskim gronie, jesteśmy rodzynkami w tym cieście regatowym.
Niezależnie czy jesteś mamą, czy jesteś osobą pracującą, czy jesteś kobietą, która aktualnie żegluje sportowo, każda z nas ma okazję pościgać się przez te 2 dni w wspólnym gronie i to jest niesamowita celebracja damskiego święta żeglarskiego.
Dzień drugi rozpoczął się leniwie od oczekiwania i na wiatr, i na ściganie.
Dzień drugi, czekamy na wiatr. Czasami tak w żeglarstwie się zdarza, że go nie mamy wystarczająco, aby się ścigać. Utrzymujemy pełną koncentrację i czekamy, aż się pojawi, żeby się pościgać.
Czekały, czekały i się doczekały. W końcu sędziowie podjęli decyzję o rozpoczęciu zmagań.
Słuchajcie, właśnie zdjęli AP i idziemy na wodę. Mamy nadzieję, że pomimo słabych warunków wiatrowych wreszcie uda nam się pościgać.
Alarm był jednak przedwczesny i po zejściu na wodę podmuchy znów osłabły. Nie tego oczekiwały głodne rywalizacji zawodniczki.
Cały czas wiatru jak na lekarstwo. Mamy nadzieję, musimy nadrobić naszą punktację trochę do podium. Niewiele nam brakuje, dlatego czekamy z niecierpliwością na wyścigi.
W wodzie czy na lądzie oczekiwanie na wiatr, jak się okazało, nie musi przebiegać w smętnej atmosferze.
Obecnie czekamy na wiatr, ale pada. Trzecią godzinę. Żartujemy sobie, siedzimy, omawiamy różne nasze kobiece sprawy <laughs> i czekamy na powrót do mariny.
Neptun chyba jednak w sobotę pochylał za mocno i niedzielę sobie zrobił raczej cichą.
No dzisiaj akwen spokojny, słabo wiatrowe warunki, do tego mokro. <laughs> Ale za to wesoło i czekamy na jakieś podmuchy wiatru, żeby tutaj jakieś podbicie w stawce zrobić. Mamy nadzieję, że choć jeden wyścig zostanie puszczony.
Też mocno się gimnastykowali, by w końcu można było się ścigać na próżno.
No niestety, dzisiejszy dzień nas zawiódł, jeżeli chodzi o wiatr. Był taki moment, kiedy wydawało się, że będziemy mogli coś puścić. Ustawiliśmy nawet trasę, było stabilnie. W porywach nawet się gdzieś tam pojawiło 7 węzłów, ale takie 5 z groszami było. No ale jak się łódki zjechały, zaczął padać deszcz, się wszystko skończyło. I w zasadzie to jest już dzisiaj koniec tej nierównej walki. Także dobrze, że wczoraj udało nam się rozegrać 7 flightów i te wyniki są w miarę obiektywne. I na tym musimy skończyć te regaty.
W związku z brakiem warunków do ścigania w drugi dzień zawodów, za oficjalne wyniki uznano po 14 wyścigach, które rozegrano w sobotę.
Koniec regat, niestety kończymy ja na piątym miejscu, na remisie z czwartym. Dzisiaj nie udało się rozegrać żadnego wyścigu, z czego nam jest bardzo przykro i żal, ponieważ liczyłyśmy, że uda nam się powalczyć o wyższe lokaty i może nadrobić trochę wczorajszych wpadek i braku szczęścia na trasie.
Najlepszy zespół amatorski mógł cieszyć się z wygranej, choć było czuć, że w generalce liczyły na więcej.
Dzisiaj pogoda nie sprzyjała, także nie wyszłyśmy na wodę, czekałyśmy na brzegu. No i bierzemy w ciemno jedynkę, którą wywalczyłyśmy wczoraj. Dziękuję mojej załodze za współpracę, pływało się bardzo fajnie. Gosia, Milena i Iga. Dziękujemy.
Załoga z Olsztyna przegrała drugie miejsce na remisie, ale podium i tak przyniosło sporo radości.
Kończymy regaty na trzecim miejscu. Niestety dzisiaj wiatr nie pozwolił nam rozegrać wyścigów. Miałyśmy dobrą pozycję do ataku. Skończyłyśmy na remisie z drugą załogą, ale i tak jesteśmy bardzo zadowolone z tego, jak popłynęłyśmy. Super się bawiłyśmy na wodzie i to było dla nas najważniejsze. Tym bardziej skończyłyśmy na podium, więc jest sukces dla naszej załogi, więc super, super regaty.
Drugie miejsce warszawianek to kolejny powód do zadowolenia podczas tego weekendu.
Nowy skład, ale od razu strzał w dziesiątkę. Kończymy Żeglarskie Mistrzostwa Polski Kobiet na drugim miejscu. Dzisiaj niestety bez wyścigów, ponieważ warunki na to nam nie pozwoliły. Jesteśmy zadowolone z wczorajszego dnia, bawiłyśmy się super, żeglowałyśmy też mega dobrze, więc jesteśmy mega dumne. Na 100% widzimy się za rok.
A za rok znów trzeba będzie pokonać jak na razie niezwyciężone Szczecinianki.
To jest trzeci rok z rzędu, jak ykp Szczecin wygrywa te regaty, więc myślę, że Agnieszka tutaj będzie zadowolona, że wstydu nie ma. No bardzo się cieszymy. Wczoraj były wyśmienite warunki do żeglowania, bardzo trudne i wymagające, więc też naprawdę dużo uznania dla załóg amatorskich, które no na pewno nie miały wczoraj łatwego dnia, ale dzielnie walczyły i zrobiły co mogły. Jestem bardzo wdzięczna mojej załodze, bo robiła świetną robotę, bardzo mi pomagały. No i jest to nasz wspólny sukces, więc dzięki.
Zespoły nagrodziły również władze Sopotu, również płci żeńskiej.
Żeglarskie Mistrzostwa Kobiet dr Ireny Eris zakończyły się w Sopocie. Kolejna świetna impreza, która promuje żeglarstwo, a Sopot to białe żagle, molo i marina. Zapraszamy.
Ostatecznie utrzymane wyniki z soboty stanowiły klasyfikację generalną na koniec imprezy. Po raz trzeci w Dr Irena Eris Mistrzostwach Polski Kobiet zwyciężyły panie ze Szczecina. A zwyciężyły podwójnie, bo amatorska ekipa z IKP Szczecin 2 triumfowała również w swojej kategorii. Rywalizacja pań za nami, mimo że wiatru w niedzielę zabrakło, to dobrych humorów i wrażeń i tak było całe mnóstwo. Na wodzie czy na lądzie żeglarska brać nie spuszcza nosa na kwintę i oby tak dalej. Drogie panie, widzimy się za rok.